I jazda! Tu jest tak dużo ludzi. Co najmniej 1000 rowerzystów. Teraz tata startuje. Ja uznałem, że hulajnogą sobie jednak wyjadę. No, to tak. Możecie sobie zobaczyć mój luz na kierownicy. Tak się będę wychylać. Zoom jest nawet nie najgorszy, widać wszystko z przodu, ale będzie trząsło jak cholera. To jest linia startu. Fajnie równo jest, ludzie wolno jeżdżą. Przyciśniemy trochę. Dobra, teraz trzeba będzie mega uważać, to jest miliard rowerzystów, dzieci. Może na tej kamerce to się wszystko wydaje odległe. Kurczę, no. Ale szeryf. Cześć! O, zbliżamy się do połowy. Na co ten talon?
Na wejście na wieżę.
Jedną, super, dzięki wielkie.
Można, ja. Chcesz dwie?
Ja no w sumie to.
Ja właśnie, to byłaby rodzinna atmosfera.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Założyłem okulary, bo już pada deszcz i nie chcę, żeby mi przeszkadzał. O!
Jak chcesz, to cię popchnę, możesz wsiąść na to. Dawaj. No, czekaj, tylko muszę tak. I muszę ci nogę na dupie położyć. O, dawaj. Dawaj, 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 dobra. Oj, sorry, będziesz mi stroił wieprzoną koszulkę, ale chyba warto, nie? Co? Dawaj, jedziesz.
Nie mam jak kręcić, nie?
<laughs> Tylko czekaj, bo to musi być bezpieczne. O. Dawaj, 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 dawaj. Przepraszamy, bo tu serwis jedzie. <laughs> A co ci się zepsuło?
Peron.
O kurde, co za życie. O. I jazda! O, <laughs> spoko. Ej, bezpiecznie. Dobra. I jest. Jedziemy.
Ciągłe gotowości, cały czas coś przeszkadza ci mieć marzenia, które są, które już tutaj były. To nie cud, który dawał ci dar. Ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły. Mówimy każdy.
A, to szybko, kurde, się uwinąłeś z tym jednak. Nie ma sprawy. A, wszyscy się już tam do domu zbierają raczej, więc kończę.